Znamy wyniki głosowania na projekty zgłoszone do tegorocznego budżetu obywatelskiego w Bielsku-Białej. Zgodnie z wcześniejszymi przewidywaniami prawie całą pulę budżetu wynoszącą dwa miliony złotych otrzyma zwycięski projekt zatytułowany Kontynuacja budowy stacjonarnego hospicjum imienia Jana Pawła drugiego w Bielsku-Białej. Projekt został złożony przez Grażynę Chorąży, prezes Salwatoriańskiego Stowarzyszenia Hospicyjnego, które buduje hospicjum przy ulicy Zdrojowej w Bielsku-Białej. Koszt projektu to milion dziewięćset tysięcy złotych.
Te pieniądze wystarczą na dokończenie budowy, a sprzęt pewnie będziemy, będziemy po prostu sukcesywnie szukać sponsorów czy pieniędzy na, na sprzęt.
Hospicjum imienia Świętego Jana Pawła drugiego jest budowane od czterech lat. W pawilonie szpitalnym będzie czterdzieści łóżek dla chorych, kaplica i pokoje gościnne dla bliskich. W drugim budynku gabinety zabiegowe, rehabilitacyjne i lekarskie.
Na dzień dzisiejszy wydaliśmy ponad sześć i pół miliona złotych na budowę, którą już widać. Jest w tej chwili robione są wykończenia wnętrz, będzie w najbliższym czasie malowanie, w tej chwili już prawie że są wykończone łazienki, a więc zdążamy już do całkowitego wykończenia. Czeka przed nami jeszcze sprzęt, który jest bardzo drogi i nawet jeśli dostaniemy pieniądze z budżetu, to nie starczy nam na sprzęt, a więc tu będzie jeszcze problem, ponieważ na sprzęt potrzebowalibyśmy bardzo jeszcze dużo pieniędzy. W ogóle wykończenie tego, tego obiektu też pochłania wiele, bo taka na przykład klimatyzacja, wentylacja, same urządzenia kosztują ponad pół miliona złotych, a więc są to rzeczy bardzo drogie, a konieczne, bo dzisiaj bez klimatyzacji, bez wentylacji trudno sobie to taki budynek wyobrazić. Te pieniądze są zdobyte tylko właśnie dzięki ludziom dobrej woli, a więc żadnych do tej pory nie, nie otrzymaliśmy dotacji. To są pieniądze zebrane właśnie na zbiórkach, przez szkoły, pod kościołami, pieniądze z jednego procentu, no i od różnych ofiarodawców.
Hospicjum będzie świadczyć opiekę bezpłatnie i wszystkim potrzebującym niezależnie od światopoglądu. Pozostałą niewielką kwotą podzieliły się dwa projekty. czterdzieści dwa tysiące złotych otrzyma całodobowa opieka weterynaryjna dla zwierząt. Projekt dotyczy całodobowej pomocy weterynaryjnej dla zwierząt bezdomnych i dzikich, w szczególności tym, które ulegają wypadkom komunikacyjnym. W ramach projektu utworzone zostaną dodatkowe etaty dla weterynarzy w miejskim schronisku dla bezdomnych zwierząt w Bielsku-Białej, tak aby opieka weterynaryjna była dostępna dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Opieka ta oznacza także wyjazdy na interwencje, w szczególności do wypadków z udziałem zwierząt w asyście weterynarza.
Szczególnie w momentach, kiedy w schronisko kończy tą swoją, weterynarz kończy pracę w schronisku o szesnastej i na przykład wypadki zdarzają się po południu. Faktycznie schronisko odbiera te zwierzęta, ponieważ tam pracownik przyjeżdża, ale zwierzę oczekuje na uzyskanie pomocy do rana, gdzie na przykład rano można go już tylko, że tak powiem, skrócić mu cierpienie i go uśpić, a wieczorem można go było jeszcze uratować.
Ważne jest też to z punktu widzenia społecznego, ponieważ tak naprawdę mieszkańcy często nie udzielają tej pomocy zwierzętom potrąconym, ponieważ boją się, że poniosą koszty dodatkowe leczenia jakiegoś zwierzęcia, które nie jest ich własne, a czy, czy po prostu nie wiedzą, co zrobić ze zwierzęciem dzikim, typu lis, typu jeż, typu jakiś ptak.
Pozostałe czterdzieści trzy tysiące złotych uzyskał projekt przewidujący dosprzętowienie zaplecza technicznego Starobielskiego Ośrodka Edukacji Kulturalnej oraz stworzenie dzielnicowego systemu informacji.